Cześć, z tej strony Kamila z kanału Ekorepetycje Kamili. Dzisiaj pora na powtórzenie pochodnych węglowodorów. Ja wiem, moloch, ja wiem, po prostu grupa pff, strasznie duża, ale postaramy się skupić przede wszystkim na tych, które na testach gimnazjalnych się już pojawiały, no żeby przynajmniej tę część ułożyć bardzo przyzwoicie. Zacznijmy od kwasów karboksylowych. W dalszej drodze przejdziemy do alkoholi. Ok, kwasy karboksylowe. Ja wiem, pewnie jak Was ktoś pyta o definicję kwasów karboksylowych, alkoholi, estrów, to w ogóle czacha dymi i czasami wszystko to Wam się myli. Myślę, że najlepszą receptą na to, żeby podawać definicję jakichkolwiek pochodnych węglowodorów, jest wzór ogólny. Zawsze można powiedzieć, że na przykład kwasy karboksylowe to związki chemiczne o wzorze ogólnym la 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 la. I ten wzór ogólny podać. I to samo można zrobić z alkoholami, to samo można zrobić z estrami i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że ten wzór ogólny kwasów karboksylowych to jest bardzo dobry element na początek. Kwasy karboksylowe, ich wzór ogólny C N H dwa N plus jeden C O O H, gdzie C N H dwa N plus jeden to alkil, a C O O H grupa funkcyjna, tak zwana grupa karboksylowa. Kwasy karboksylowe to taka pochodna, w której czai się pewnego rodzaju pułapka. Pułapka w postaci węgli w dwóch różnych miejscach, bo jeden węgiel jest w grupie karboksylowej, a drugi węgiel w grupie alkilowej, w alkilu. No i teraz my bardzo często zapominamy o tym, że no cóż, trzeba tą grupę karboksylową obdzielić węglem i ta reszta węgli, która nam zostanie do obdzielenia cząsteczki, tak to nazwijmy kolokwialnie, no musi iść na ten alkil. Na czym polega najczęstszy błąd? Że jak słyszymy na przykład jakiś z szeregu homologicznego, na przykład czwarty, kwas butanowy, to my się już cieszymy, metan, etan, propan, butan, no Boże, super, i piszemy C cztery. I klops. Niestety tak nie można. Niestety tak nie można i ten początek zawsze warto zostawić sobie no, na jednak deserek, na koniec. Zacznijmy od grupy karboksylowej i pomyślmy w ten sposób. C, jedno C już jest dla tej grupy karboksylowej. Ma nam powstać kwas butanowy, czyli czwarty w szeregu homologicznym kwasów. Czwarty w szeregu homologicznym, zatem zawierający cztery atomy węgla. Jeden atom przydzieliliśmy już do grupy C O O H. Zatem ile atomów węgla zostanie nam na część alkilową?
Skoro chcemy kwas butanowy, to musimy mieć tutaj trzy, czyli C trzy H siedem C O O H. To będzie wzór sumaryczny dla kwasu butanowego. Małe wprowadzenie już za nami, zatem pora przejść do zadania z testu gimnazjalnego. Zajmiemy się zadaniem dziesiątym z testu z roku dwa tysiące trzynastego. W celu odróżnienia kwasu oleinowego od stopionego kwasu palmitynowego wykonano doświadczenie, którego przebieg przedstawiono na schemacie. W próbówce pierwszej wybrany odczynnik zmienił zabarwienie. Którą substancję zastosowano jako odczynnik do wykonania doświadczenia? Wybierz odpowiedź spośród podanych. Przeczytajcie sobie powolutku odpowiedzi i zastanówcie się przez chwilę, czego tak właściwie dotyczy to zadanie. Czy substancje, które musimy zidentyfikować, są tutaj dobrane w sposób przypadkowy, czy może celowo właśnie kwas oleinowy zestawiony jest z kwasem palmitynowym? Co właściwie znaczy, że w próbówce pierwszej wybrany odczynnik zmienił zabarwienie? Podstawowa rzecz, którą musimy zweryfikować, żeby zrobić to zadanie, to jest zastanowienie się przez chwilę, czy kwasy karboksylowe, które mamy wymienione w zadaniu, są nasycone, czy też nie. Bo skoro w naszym zadaniu pojawiła się na przykład woda bromowa, to wręcz w naszej głowie powinno się pojawić skojarzenie praktycznie od razu z odbarwieniem w związkach nienasyconych. Bo nieważne, czy to będą kwasy karboksylowe, czy to będą zwykłe węglowodory, nie wiem, alkeny, alkiny. Jeżeli mówi się o odbarwianiu, to praktycznie od razu powinna w naszej głowie pojawić się woda bromowa. Zadań tego typu było multum, więc wydaje mi się, że to jest jedna z podstaw, którą należy zapamiętać. No to teraz wróćmy sobie na chwilę do kwasów, ponieważ oprócz wzoru ogólnego warto pamiętać również taki najprostszy podział na niższe i wyższe kwasy karboksylowe. Niższe to te, które mają stosunkowo niewielką ilość węgli w cząsteczce, natomiast w ramach wyższych kwasów karboksylowych obowiązują nas dokładnie trzy kwasy i też trzy wzory. Kwas stearynowy, kwas palmitynowy i kwas oleinowy. Dwa z tych kwasów są nasycone i to są te dwa pierwsze tutaj wymienione. Natomiast kwas nienasycony to jest kwas, który został wymieniony przeze mnie jako ostatni. Nienasycony kwas oleinowy.
Przypuszczam, że ta podpowiedź, że w próbówce pierwszej wodny odczynnik zmienił zabarwienie, na pewno Wam pomoże e, przypomnieć sobie te informacje, który to był w istocie ten nienasycony. Natomiast wielokrotnie, kiedy pada pytanie o wzory tychże kwasów, tak abstrahując na chwilkę od rozwiązania tego zadania, ponieważ woda bromowa nam wskaże, który to z kwasów karboksylowych jest tym nienasyconym. Zauważyłam podczas lekcji, że problem, jeżeli chodzi o kwasy karboksylowe, te wyższe, wcale nie leży w tym, żeby odpowiedzieć, który jest nasycony, a który jest nienasycony, bo to z reguły pamiętacie. Tym <laughs> największym problemem jest to, żeby powiedzieć, jaki jest wzór dla każdej z tych cząsteczek, która zawiera naprawdę całkiem sporą ilość węgli. Często to jest tak, że Pani Kamilo, Boże, ale co z tego, że ja teraz to wiem, jak ja pójdę na sprawdzian, pójdę na kartkówkę i ja nie wiem nic. Na pewno mi się to pomiesza. No i tak sobie wymyśliłam, że są pewne skojarzenia, które mogą tą naukę trochę uprościć. Może rzeczywiście Was to e, też rozbawi, może was, wam, was to trochę naprowadzi, Wam pomoże zapamiętać wzory przynajmniej kwasu stearynowego i palmitynowego i może dzięki temu, że ten oleinowy jest nienasycony i jest taki zupełnie inny też w kontekście budowy wzoru sumarycznego, do tego nawiążę na sam koniec, może dzięki temu uda się Wam te wzory pierwszych dwóch dobrze zapamiętać. W czym rzecz? Kwas stearynowy, od niego zacznijmy. Podkreśliłam tutaj pierwszą literkę, a mianowicie S, ponieważ wydaje mi się, że bardzo cenną jest ona sugestią dla tego, ile węgli powinno się pojawić w części alkilowej tego wzoru. Skoro S, to siedemnaście. siedemnaście też jest na S. Może to będzie dla Was pewnego rodzaju uproszczenie. Skoro są to kwasy nasycone, to należy je potraktować wzorem ogólnym. Wzorem, który pojawił się już na samym początku, czyli C N H dwa N plus jeden C O O H. Zatem C siedemnaście H trzydzieści pięć C O O H. Stearynowy na S, siedemnaście na S. Wiem, możecie się ze mnie śmiać, ale koniec końców niejednemu z Was uratowało to skórę. Więc mam nadzieję, że kolejne osoby poczują się zainspirowane. Oczywiście taka sama wspaniała historia z literkami jest w przypadku kwasu palmitynowego. Kwas palmitynowy jest na P.
Zatem mamy C piętnaście. piętnaście też jest na P. Dzięki temu nie pomylimy już kwasu palmitynowego ze stearynowym, no bo palmitynowy i C siedemnaście, nie, od dzisiaj nam to w ogóle nie pasuje. Więc C piętnaście, H trzydzieści jeden, C O O H. Znowu używamy wzoru ogólnego C N H dwa N plus jeden C O O H. No i kwas oleinowy. Kwas oleinowy, no tak, powinnam podać jakąś cudowną literkę, ale tutaj na ten kwas akurat literki nie mam. Jest to kwas nienasycony i taką podstawową wskazówką, która powinna już nam pomóc na wstępie, jest odejście od wzoru ogólnego. Ponieważ kwas oleinowy to C siedemnaście, H trzydzieści trzy, C O O H, to widzimy, że no, w żaden sposób nie chce się on zastosować do tego, co o wzorze ogólnym wiemy. C N, H dwa N plus jeden, C O O H. W kwasie nasyconym powinniśmy się spodziewać ponad dwa razy takiej ilości wodorów części alkilowej jak węgli. A no cóż, no niestety ponad dwa razy takiej ilości w przypadku kwasu oleinowego nie mamy. Może to będzie dla Was wskazówka, dzięki której łatwiej będzie Wam zapamiętać te kwasy. Przywołajmy jeszcze na chwilę omówione zadanie na naszą tablicę. W zadaniu pojawiły się kwas oleinowy i kwas palmitynowy, zatem kwas nienasycony i kwas nasycony. I to woda bromowa odbarwiała się w nienasyconym kwasie, zatem należy wybrać odpowiedź C. Wierzę, że ta odpowiedź C została przez Ciebie wybrana już dawno, dawno, dawno temu i to, że ja podsumowuję to zadanie, to tylko formalność. Kolejne zadanie za nami. Wylosowałam, no dobra, przyznam się, wylosowałam <laughs> już chwilkę wcześniej kolejne dwa zadania. Zadania, które pozwolą nam utrwalić reakcje, w których biorą udział omówione przed chwilą kwasy karboksylowe. Zacznijmy od zadania dwunastego z arkusza z roku dwa tysiące szesnastego. Poniżej zapisano schemat przebiegu reakcji kwasu etanowego octowego z substancją Y. Uzupełnij zdania, wybierz właściwe odpowiedzi spośród podanych.
Pozwoliłam sobie na tablicy zapisać reakcję, którą przed chwilą zobaczyliście w zadaniu. W tej reakcji bierze udział kwas karboksylowy, więc może ja go tutaj podpiszę. Kwas karboksylowy. Pojawia się jakaś substancja Y. W dalszej drodze pojawia się sól oraz woda. Skoro takie produkty mamy po prawej i zwrócimy uwagę na odpowiedzi, które są podane do naszego zadania, to widzimy, że tutaj robi się przepiękny schemat reakcji zobojętniania. Dopisuję tutaj wodorotlenek i to będzie właśnie ten element, który będzie należało tutaj dodać. Skoro mamy wybrać między A a B, no i tylko w podpunkcie B znajduje się wodorotlenek, to no nie ma się co zastanawiać dłużej. Wybieramy do reakcji K O H, wodorotlenek potasu. Zatem skoro już wiemy, że tutaj ten wodorotlenek potasu nam się pojawi, no to wypada tą reakcję zapisać elegancko z tymże wodorotlenkiem. Ok, reakcja już zapisana. Jak przyjrzycie się przez chwilę tej wspaniałej reakcji, która jest zapisana u góry, to przypuszczam, że mm, skojarzycie taką oto także z chemii nieorganicznej. Tak? Mam rację? Nie? Dla tych, których, którym nie udało się rozpoznać reakcji, to może mała notatka. Jest to reakcja zobojętniania. Taką oto reakcję mamy zapisaną. I tym sposobem odkryliśmy również karty w związku z drugą częścią zadania. Produktami tak zapisanej reakcji są sól kwasu etanowego, octowego i woda. Zatem w drugiej części należy wybrać odpowiedź C. Odpowiedzi do zadania już mamy, natomiast ja Was znam, wiem, że wątpliwości w związku z pojawiającą się w tej reakcji solą, a właściwie jej wzorem, przynajmniej u niektórych z Was na pewno się pojawiły. No bo taką normalną sól, Pani Kamilo, nieraz to słyszę, taką, no wie Pani, N A C L to ja znam, no ale takie coś, C H trzy C O, ok, ok, bawi mnie to, tak to właśnie, tak to właśnie czasami mówicie, naprawdę. Jak to jest z tym C H trzy C O, ok? No może z tym ok Możemy sobie <laughs> trochę odpuścić, przeczytać to po prostu jako C H trzy C O O K. Jest to sól, tylko niezwiązana z kwasem nieorganicznym, a z kwasem organicznym, z kwasem etanowym. Zresztą rozwinięcie zadania o tym mówi. Może nie do końca typowe i intuicyjne, biorąc pod uwagę to, czego już się nauczyliście o kwasach nieorganicznych, jest to, że ten metal pojawia się na końcu. I to jakby wielu z Was sprawia kłopot, wielu z Was to K chce na siłę napisać na, na początku, zostawiając takie zdziwione co na koniec, ale myślę, że po tym wspaniałym żarciku, wierzę, że Wam się spodobało to C O O K, będziecie już na pewno pamiętać, jak ta sól powinna się kończyć i to, że ten potas musi tutaj właśnie na końcu się pojawić. No a tak przy okazji, jak ta sól będzie się nazywać? C H trzy C O O K. Skoro jest to sól kwasu etanowego, to będzie to etanian, czyli do etanu dodamy końcówkę I A N. Etanian czego? Potasu. I zadanie na deser. Zadanie na deser to też będzie zadanie dziesiąte, tym razem z arkusza z roku dwa tysiące czternastego. Uzupełnij schemat reakcji estryfikacji. Wybierz spośród podanych wzór kwasu karboksylowego A albo B oraz wzór alkoholu jeden albo dwa. Zastanówcie się przez chwilę, postarajcie się przypomnieć sobie wzór ogólny dla kwasu karboksylowego. Zatrzymajmy się przez chwilę przy alkoholach. Nie będzie to nic niepedagogicznego, więc możecie mi zaufać. C N H dwa N plus jeden, tym razem O H. Więc mała salwa zachwytu, małe och, małe krótkie och. I tak oto możemy zapamiętać wzór ogólny dla alkoholi. Mamy część alkilową, to jest alkil, i część tak zwaną hydroksylową, czyli grupa hydroksylowa. Tak oto będziemy rozpoznawać alkohole. Skoro mamy do czynienia z taką wspaniałą reakcją jak estryfikacja, w której kwas karboksylowy z takim oto alkoholem będzie się łączył, Pamiętajmy, że jest to reakcja odwracalna, która zachodzi pod wpływem H dwa S O cztery. Powstaje nam ester, powstaje nam woda. Skoro mamy taką wspaniałą reakcję estryfikacji i powiedzmy, no, kojarzymy kwas, teraz już mniej więcej kojarzymy alkohol i chcemy wybrać dobre warianty, no ale nie do końca jesteśmy pewni, w którym momencie co się tam z czym łączy, to myślę, że warto zwrócić uwagę na to, od jakiego elementu zaczynamy. Tutaj reakcję estryfikacji rozpoczynamy od kwasu. Warto policzyć węgle w kwasie i warto pamiętać, jak wygląda grupa estrowa. To naprawdę bardzo wiele nam rozwiązuje. Spójrzmy jeszcze raz na schemat reakcji estryfikacji, który mamy zanotowany. To może teraz yy, wspomogę się kartką yy, z wyciętym wspaniałym zadaniem z dwa tysiące czternastego roku. Przepiszę sobie ester, który tutaj mamy. C H trzy, C H dwa, C, O, O i C H trzy. Mam przepisany ester. No i teraz pewnie pytanie rodzi się w Waszych głowach, jakże ten ester nam powstał? A właściwie powinno się urodzić pytanie, jak powstała grupa estrowa, czyli jak doszło do tego, że w cząsteczce pojawiło się takie oto zdziwione co. No to spróbujmy sobie to co wyobrazić. Zacznijmy od kwasu karboksylowego. Kwas karboksylowy musi mieć ewidentnie, skoro jest na początku, trzy atomy węgla w cząsteczce. C H trzy, C H dwa, C O O H to jest wzór półstrukturalny kwasu karboksylowego, który tutaj zostanie użyty. Druga część to alkohol. Alkohol powinien być związany dokładnie z jednym atomem węgla, więc C H trzy O H. O, udało mi się to zmieścić, a miałam już pewne obawy, że ze zmieszczeniem będzie trudność. Zatem jak powstaje to nasze wspaniałe C O, które jest grupą e, estrową? E, wspaniałe C O, grupa estrowa, powstaje dzięki temu, że pewna część grupy karboksylowej i pewna część grupy hydroksylowej zostanie wyłączona z tych cząsteczek na rzecz powstającej cząsteczki wody.
No to jaki fragment z którego? Można sobie to pamiętać w taki zabawny sposób, że z dużej grupy karboksylowej bierzemy dużo, czyli stąd na wodę bierzemy całe O H, natomiast z małej takiej grupki hydroksylowej o jedno małe O H bierzemy tylko H. No i jak sobie H O H złączymy, pojawia nam się tutaj woda, czyli dokładnie to, co powinno pojawić się na samym końcu. Natomiast w miejscu, gdzie od węgla został odłączony tlen, który jeszcze za sobą pociągnął wodór, i w miejscu, gdzie w alkoholu wyłączony został z cząsteczki wodór, następuje połączenie, czyli dokładnie ten tlen, ten węgiel i tenże tlen będą składać się na grupę estrową. Mam nadzieję, że porównanie wzoru estru z zadania z naszym wzorem na tablicy wyszło na plus i że no, nie znaleźliście żadnych błędzików. Ja przynajmniej takich nie znalazłam. Natomiast żeby uzupełnić informacje o tym, jak chociażby zapisywać nazwy estrów, pomyślałam sobie, że jeszcze ten tutaj obecny możemy wykorzystać. Fajnie sobie zapamiętać, że nazwa estru zawsze składa się z dwóch członów. Żeby było łatwiej zapamiętać, że ona składa się z dwóch członów, proponuję zaznaczyć sobie grupę estrową oraz wiązanie, które stanowi połączenie cząsteczki kwasu i cząsteczki alkoholu. Zaznaczyć taką przerywaną linią. Dzięki tej linii zapamiętamy, że pierwsza część nazwy estru musi być związana z kwasem, natomiast druga część nazwy estru musi być związana z alkoholem. Żeby te nazwy zapisać poprawnie, musimy zwrócić uwagę na ilość węgli znajdujących się po obu stronach barykady. Po jednej stronie barykady znajdują się raz, dwa, trzy węgle. Po drugiej stronie barykady jest tylko jeden. No to sobie zapiszmy, że tu są trzy, takie malutkie trzy, tutaj jeden. I jeżeli zapamiętamy, że pierwsza część, pierwszy człon nazwy estru powinien kończyć się na I A N, a drugi na ylu i że powinniśmy skorzystać z szeregu homologicznego alkanów, a właściwie no, z odpowiednich alkanów, skoro już wiemy, jaka ilość węgli im odpowiada. trzy to propan. No to skoro propan, to może nawet wpiszmy to na inny kolor. I A N, czyli propanian. I teraz ta druga część, ona nie będzie aż tak prosta w zapisie jak ta pierwsza. Tutaj oczywiście wykorzystamy metan, natomiast bez końcówki an. Samo met, czyli metylu. Propanian metylu. To jest nazwa estru, który został otrzymany w zadaniu.
Kochani, za nami spora porcja powtórek. W Waszych kieszeniach moc motywacji, moc inspiracji, dzięki którym, głęboko w to wierzę, test gimnazjalny pójdzie Wam jak z płatka. Wiem, że kiedy widzicie powodzenia na sprawdzianie albo ktoś Wam życzy powodzenia, to wcale nie traktujecie tego poważnie. Więc ja z głębi serca życzę Wam, żebyście na tym teście gimnazjalnym dali z siebie wszystko. Życzę Wam, żebyście wychodząc z testu gimnazjalnego mieli takie poczucie, że zrobiliście absolutnie wszystko, żeby wypaść jak najlepiej. Mam nadzieję, że pomogłam. Nie zapominajcie o mnie. Pamiętajcie o tym, że jestem, że będę Was inspirować i będę szukać jak najciekawszych pomysłów do tego, żeby w przyszłości chemii uczyło Wam się jak najlepiej. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Cześć!
Wiem, co powiecie. Ja tu sobie zaznaczam tam w jednym wzorku, w drugim wzorku coś, ale pewnie część z Was mi w ogóle nie uwierzy, że to się łączy z tym, a to się łączy z tamtym i tak pff, na pewno. Z dużej grupy dużo, a z małej grupy mało. Mhm.